Kiedy szukałem sobie stylistki brwi w Polsce, to spotkałem się z takim problemem, który trochę mnie zaskoczył. Większość profili, na które wchodziłam, wyglądały jak zbiór randomowych zdjęć z Pinteresta. Były zdjęcia szczoteczek, zdjęcia produktów, zdjęcia lampy, zdjęcia salonu, zdjęcia stylistki, zdjęcia choinki, zdjęcia samochodu, ale nie było tego najbardziej kluczowego w tych chociażby pierwszych dwunastu zdjęciach. Kiedy wchodzimy na czyjś profil na Instagramie, to robimy dosłownie takie jedno przewinięcie, patrzymy, czy jest coś, co nas interesuje i wychodzimy. A mnie jako klientkę, która szuka sobie stylistki brwi, interesują prace i tych prac na większości profili, na które wchodziłam, po prostu nie było. I to mnie zaskoczyło. Większość stylistek dąży do tego, żeby mieć piękną estetykę na Instagramie, żeby ten profil wyglądał przepięknie, ale zapominają o tym, co jest najważniejsze. Najważniejsze są prace. Więc kiedy szukam stylistki brwi, ja nie szukam pięknego profilu na Instagramie, ja szukam pięknych prac. Szukam efektów przed i po klientek, które mają podobną urodę do mnie. Dajcie znać, co myślicie na ten temat w komentarzu. Jestem mega ciekawa, jakie wy macie zdanie na ten temat.